Dzień dobry, bo musiałam zobaczyć, czy mi się tutaj nagrywa. I dzisiaj e, chciałabym się wypowiedzieć na taki temat. Um, ostatnio oglądając jedną aplikację, um, jakiś taki filmik mi e, po prostu podsunęła ta aplikacja właśnie o pani, która właśnie odpowiadała na pytanie. No i w ogóle to mnie bardzo zaintrygowało, w ogóle się zdenerwowałam troszeczkę i w ogóle stwierdziłam, że muszę na to chyba odpowiedzieć jakoś i może to było o mnie w ogóle. I zaraz tutaj powiem, o co chodzi. No więc pani odpowiadała na pytanie panu, ponieważ ten pan do niej napisał, że był u jakiejś pani jasnowidzącej, no właśnie, i ona mu powiedziała, że on ma smoczą duszę. I ja w ogóle mm, byłam trochę w szoku, bo myślałam, że mm, ona powie coś y, tak jakby pozytywnego, ale ona powiedziała właśnie coś negatywnego. I teraz ym, powiedziała, że y, smoki i reptilianie i plejadianie nie mają duszy. I teraz będę mówić poważnie, bo tutaj jest trochę jakby z tej dziedziny właśnie takiej energetycznej, która też jest bardzo ważna i istotna dla wszystkich, yy, którzy oczywiście biorą to pod uwagę. I ja tutaj sama, yy, sama ja, yy, bardzo dużo tych sesji yy, odbyłam na poziomie właśnie rozpoznania duszy danej istoty, czy yy, i teraz tutaj też było bardzo dużo takich rozpoznań yy, właśnie od strony smoczej duszy, reptiliańskiej duszy, właściwie takich też elementów, które ja określałam jako pochodzenie Melchizedeków, również królów i tych takich, też nie nazywając ich, jakby po, po na przykład jakiemuś tam, gdzieś tam w jakichś książkach, widziałam to w jakiś sposób. I ja generalnie, kiedy robię te rozpoznania, To bardzo ufam temu, dlatego że jest to dla mnie tak bardzo widoczne i realne i generalnie tam nie ma niczego, co mogłoby być dla mnie e, jakieś niesamowite. I teraz e, wyjaśnię. Przy rozpoznaniach moich posługuję się tym, że widzę daną istotę, gdzie ona tam była i te wszystkie te takie połączenia, które są związane z jej zejściem, przebywaniem na czasie, przestrzeni. I ktoś może powiedzieć, e, to są jakieś bajki czy coś. Absolutnie tutaj nigdy nie miałam takiego e, czegoś, wręcz przeciwnie, i miałam bardzo duże potwierdzenia, że właśnie tak było. I teraz jeżeli ktoś mówi, że nie ma czegoś takiego jak dusza smocza, smoki są bardzo potężnymi istotami i one są tak jakby stworzone ze źródła. Bezpośrednio. To jest coś wspaniałego, tak można powiedzieć. I jeżeli ktoś mówi, że nie ma czegoś takiego jak pochodzenie, czy tam, że ktoś ma smoczą duszę, to bardzo mało wie o tym wszechświecie. Nawet reptiliańska dusza jest i reptilianie też są istotami, które posiadają duszę. Czyli to światło ducha swojego, ale też bardzo duże jakby takie elementy, które są związane z przebywaniem na różnych przestrzeniach i oni są też bardzo e, jakościowi. I nie wolno, zbliżając się do jakiejkolwiek duszy, nawet jaka ona by nie była, mówić coś takiego. Czy nawet plejadianie, czy jakkolwiek inne rasy. Tutaj w momencie, kiedy ktoś mówi, jeszcze ta pani powiedziała, że ta osoba, i być może to jestem ja rzeczywiście, powinnam jej to jakoś odpisać, nie wiem, powinnam jej odpisać lub nagrać jakiś filmik, ale nie chce mi się w to wchodzić w taki sposób, ponieważ tam pewnie by wynikła z tego jakaś gównoburza. Natomiast chodzi o to, żeby tutaj wyjaśnić pewne rzeczy. I teraz my jak reinkarnujemy, czy jesteśmy na tym wszechświecie, jesteśmy w stanie być w różnych rasach, jesteśmy w stanie być również w zwierzętach. Jest to na normalną rzeczą. Jeżeli ktoś uważa, że tylko człowiek posiada duszę, to się bardzo myli.
I tutaj ta pani również określiła, bo nie dokończyłam, określiła coś takiego, że ta osoba nie posługuje się moralnością. I teraz to jest takie pytanie ogólne, jaką moralnością? Co ona miała na myśli? To właściwie mnie bardzo intrygowało, że no i że ma bardzo duże podpięcia. Jeżeli mam jakieś podpięcia, no to mam zajebiste te podpięcia rzeczywiście do przestrzeni, które rzeczywiście są, a nie są wydumaną jakąś um, rzeczywistością w jej głowie, która na przykład może na przykład komuś wmontować coś innego. I teraz dochodzimy do takiego punktu, w którym kto tutaj daje tak zwane papiery na prawidłowe myślenie lub przetwarzanie tych elementów i danych. Bo tutaj jest bardzo ważna rzecz, bo bez względu na to, jak my dobrze widzimy, czy, czy czujemy, czy jasno widzimy, to jest coś takiego jak prawo do życia i nieocenianie tego. Czyli jeżeli wychodzę z punktu takiego założenia, że mogło mnie to dotyczyć chociażby na przykład, tak? I że ja mogłam wykonać takie sesje i że mówię takie rzeczy ludziom i że bardzo też im to czasami pomaga, bo oni są jakby w wiedzy pewnych elementów i mogą pewne rzeczy zrozumieć. Ale też jeżeli ktoś powie, że smocza dusza jest zła, no to yy, albo że reptiliańska zła, albo jakaś inna, no to zaczyna mm, tutaj wchodzić ego, tak, takie ego człowiecze, które zaczyna rozróżniać to, że ta osoba jest lepsza i właściwie nie wiadomo z jakiego powodu. Czyli my tu wszyscy jesteśmy uczestnikami w, we wszystkich elementach i ty masz coś do powiedzenia, ja mam coś do powiedzenia i ja, wiesz co, tutaj powiem ci tak. Ty, który mnie słuchasz. Jestem tutaj po to też, żeby pokazać, że my możemy wszyscy być jacy chcemy i generalnie możemy też nauczyć się współżycia. Takiego współżycia dobrego, przepływowego.
I to współżycie ma nam służyć do tego, żebyśmy mogli zrozumieć drugą istotę. Dusza generalnie jest zbiorem zapisu tutaj przebywania istot, a duch jest jeden, jest święty. I taka największa istota, która może się określać jako cud natury, jest może czasami bardziej pusta niż coś, co ty określasz jako zło. Bo to zło w pewnym sensie, tak zwanym filozoficznym, wysokim, musiało doświadczać bardzo wielu rzeczy, żeby się nasączyć tym czymś złym w naszej terminologii. A to jest nasza terminologia dualistyczna, która często, gęsto mówi nam, jak mamy żyć. I w tym też momencie, kiedy my musimy często podejmować pewne moralne też aspekty naszego życia, żeby chociażby kogoś na przykład nie zabić ym, lub czegoś tam nie zrobić. I bardzo łatwo nam się też wcielać w istoty, które właśnie są tymi tak zwanymi prawnymi istotami ze wszechświata, które jakoby mierzą, że coś jest dobre, coś jest złe. Tutaj na ziemi, kiedy tobie się wydarza zło, to wtedy możesz powiedzieć, to jest ewentualnie dla mnie szkodliwe i ja muszę to rozwiązać. W ogóle podchodząc do prawa jako tutaj nawet na ziemi, czyli prawni ludzie mają więcej mocy niż cywilny, dlatego że on jest w tak zwanym takiej selekcji, selekcji um, zbioru. I prawo określa w pewnym sensie, co powinno być, a co nie. Ono jest może często bardzo zwichnięte albo niewydolne w niektórych miejscach, ale w założeniu ma ustalać pewne tak zwane podgrupy, systemy, jakkolwiek, żeby się tym istotom lepiej żyło i żebyśmy my mogli też doświadczać pewnych rzeczy. I to tutaj generalnie, kiedy jesteśmy w ocenie, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Ja sama doświadczyłam bardzo często istot, które miały bardzo takie negatywne elementy, ale nigdy ich nie określałam jako złe. I generalnie dla mnie tutaj ta cała konkluzja właśnie pochodzenia duszy i generalnie tego, że mogłabym być tą właśnie osobą, Mam trochę za mało chyba czasu i nie chce mi się jakby przepychać z tymi osobami, bo z kolei musiałabym właśnie wejść w jakąś taką dyskusję i kogoś pouczać, a tego mi się nie chce robić, albo wyjaśniać, musiałabym znaleźć odpowiednie słowa, żeby tam było to wszystko ładnie ułożone, ponieważ sama tutaj też um, zaczynam zauważać pewne nieprawidłowości, więc też staram się sama bardzo dokładnie patrzeć, żeby też nie przesadzić ani w jedną, ani w drugą stronę. Ale chodzi mi o to też, żeby pamiętać, że jeżeli dajemy takie tezy na świat, to musisz wiedzieć y, rzeczywiście na pewno, czyli y, tutaj jeżeli te osoby um, są też w takiej ocenie, bo ta pani prawdopodobnie też była z jakiejś takiej energetycznej strefy, a znam takie osoby, gdzie też oni się definiują, że jakieś tam rasy są ewidentnie złe i trzeba je też zniszczyć albo um, nie pomagać, albo cokolwiek takiego. I teraz wszechświat jest pełen istot, które też widzą, są jasno widzące, ale są też definiujące jako dobro i zło. I generalnie rzecz biorąc, e, możemy mieć osobiste założenie, że czegoś nie chcemy i nie lubimy, ale w pewnym sensie, e, kiedy jesteśmy wysoko w energii, powiedzmy takiej zrozumienia, ja tutaj nie mówię, że ja jestem wysoko w energii, bo nie będę się też jakby określać, żeby się chwalić albo żeby ktoś mnie tam zrozumiał, żeby mnie dobrze zrozumiał w tym momencie. Chodzi mi o to, że jeżeli się też zajmujemy rzeczywiście energiami, tłumaczeniem innym, jak to wygląda i tak dalej, to nie możemy nikogo z obszarów takich energetycznych skazać na podział. Tylko musimy dać um, tym, którzy będą tego słuchać lub w wyjaśnieniu, dać im taki jak najbardziej wyrównany poziom, który pomoże im pewne rzeczy poukładać. I nie wolno wtedy oceniać, bo ta ocena jest akurat zła. Akurat w, ostatnich, w ostatnim filmie e, mówiłam tutaj o o bardziej ziemskich rzeczach i z tych ziemskich rzeczy rzeczywiście możemy w tym momencie też, czyli jeżeli jesteśmy na ziemi i nas coś dotyczy, to możemy powiedzieć, to jest dla mnie złe, ja tego nie chcę i, i ty jesteś niefajny i tak dalej, odcinamy to i tak dalej. To jest jakby naturalna rzecz. Natomiast jeżeli jesteśmy wysoko energetycznie i mówimy o czymś, czego inni nie widzą, to musimy zachować tak zwaną równowagę, a nie nakładać tak zwane dobre, złe, dobre, złe. Jeszcze raz powtarzam, <laughs> oczywiście istnieją dusze smocze, reptiliańskie, każde jedne. Nawet kocie, psie i w ogóle jest tego bardzo, bardzo dużo. I możemy oczywiście stosować podgrupy, pewne rzeczy klasyfikować i tak dalej i oceniać, że na przykład, albo mówić na przykład pod kątem informacyjnym, jeżeli już ludzie będą gotowi, jak wygląda na przykład yy, powiedzmy jakość dusz reptiliańskich, a na przykład smoczych, jak to można rozróżnić. I rzeczywiście tutaj jeszcze ten czas nie nadszedł, żeby też jakby pokazać to w taki sposób bardzo jakby dobry, yy, no bo ludzie nie są, jeszcze powiedziałam, gotowi na to, ale niedługo tak będzie i myślę, że ten czas yy, będzie yy, też dla wszystkich bardzo fajny. Także tutaj yy, odnośnie tego właśnie wyjaśnienia takiego, albo może nie wyjaśnienia, bo tu bardziej mnie to zainteresowało i stwierdziłam, że może coś właśnie nagram na ten temat, bo ta pani też była bardzo taka przejęta tym wszystkim i w ogóle potem zobaczyła również, że ktoś jej przeszkadza, że zobaczyła sarenki. No i ona w ogóle była w takimś takim troszkę um, zamotaniu energetycznym, to akurat ja zauważyłam, bo kiedy jesteśmy też bardzo przejęci różnymi rzeczami, to też wypatrujemy tych znaków przeszkadzających i one są bardzo takie widoczne, nie? I tutaj właśnie to się też pojawiło. Trochę mi się chciało śmiać, trochę byłam e, też zaskoczona tym wszystkim. No i w ogóle ona tam taką dużą propagandę tworzyła właśnie przeciwko właśnie tym, tym wszystkim takim dziwnym rzeczom. I teraz wyobraźcie sobie, że istnieje taka grupa osób, a jest tego całkiem duża ilość, którzy też właśnie siedzą, robią te wszystkie sesje channelingowe, widzą te wszystkie rzeczy, nie umieją tego wyjaśnić. My jesteśmy cały czas jeszcze na etapie, w którym też nie mamy dowodów na to i kto ma tutaj określać to, co i jak. Ja powiem Wam tak, w momencie, kiedy widzicie, że ktoś się zbliża do tak zwanego właśnie e, polaryzowania, czyli coś jest dobre, a co złe, to tam raczej nie trzeba za bardzo z tego jakby słuchać i korzystać, bo ta osoba będzie zawsze narzucać tak zwany dualistyczny punkt widzenia. W momencie, kiedy im bardziej masz jakby wyrównany poziom i ktoś tutaj też może Ci przedstawić to bez strachu, bez takiej jakby naleciałości, tym jest lepiej. Im więcej wolności, tym lepiej. I to będzie wszystko dobrze. Czym będziemy, im będziemy mieć więcej wolności słowa, myślenia, tym będzie lepiej. A przenosisz na te obszary ziemskie spokój, relaks i zauważenie tego, co ci szkodzi. I oczywiście reagowanie na zło, ale nie to odgórne, tylko to niskie. I wtedy wszystko będzie dobrze. I tutaj chyba już bym skończyła. Także jeżeli ktoś ma ochotę na jakieś rozpoznanie, to oczywiście zapraszam i dziękuję bardzo i do widzenia.